Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj mamy sobotunię, ja dzisiaj miałam wolne, także trochę ogarnęłam sobie chatę i zasiadam do budżetów. Staram się to robić przynajmniej raz w tygodniu, ale że sprawia mi to bardzo dużą radość, jak wiecie, to robię to minimum dwa razy w tygodniu, jak oczywiście znajdę czas. No i dzisiaj usiadłam, żeby podsumować kolejny tydzień budżetowania w styczniu. Starałam się wydawać mało, jednak wydałam <laughs> dużo. No niestety tak czasem bywa, ale zabrakło nam parę rzeczy z kategorii moda, więc głównie na to poszły pieniądze, oprócz oczywiście takich standardowych wydatków jak jedzenie czy drogeria. Wydałam na modę aż osiemset złotych. Powiem Wam szczerze, że to było na początku tygodnia i już nawet nie pamiętam, co kupiłam. Nie wiem co? Nieważne. W każdym razie mm, cały tydzień wyszedł dość sporo przez właśnie takie wydatki. Zaraz Wam pokażę, bo zrobiłam sobie takie małe podsumowanie w planerze. Jedzenie czterysta dziewięćdziesiąt, jednak tutaj z te, z tej kwoty sto dwadzieścia złotych to był zapas mleko. Ja piję mleko owsiane, moje ulubione jest z firmy Alpro, to Barista. I w tym tygodniu było w Biedronce w promocji dwa plus dwa gratis, więc skorzystałam i kupiłam bardzo dużo. Ale to będzie taki zapas minimum dla mnie na pół roku, bo mój mąż już nie pije kawy z mlekiem, pije czarną, ja jeszcze niestety się nie nauczyłam. Ale nawet nad tym nie pracuję, powiem Wam, bo to, no nie wiem, jakoś tak, no lubię z mleczkiem. Na zdrowie nic, w drogerii jakieś sześćdziesiąt złotych. Tutaj też były zapasy robione płynu do takie psikacze, wiecie, do szyb. I coś jeszcze kupiłam w Rossmannie. Chusteczki, jakieś tam pierdołki. KitKat sześćdziesiąt złotych tutaj, ponieważ w jednej z Biedronek znalazłam jeszcze stand taki promocyjny z Gourmet i tam były takie ulubione smaczki, to kupiłam. Też w zapasie oczywiście, będzie to jadła dość długo. Tutaj w innych powinnam w sumie wpisać, bo zamówiłam dla moich rodziców na prezent na Dzień Babci i Dziadka takie szczoteczki soniczne do, do zębów, ale ujmę to w tym tygodniu, ponieważ w tym tygodniu będzie to święto. Jak nie zapomnę, to oczywiście <laughs> sobie wpiszę, bo to też płaciłam z konta, także wiecie, o takich rzeczach ja zapominam bardzo łatwo. No i na modę też poszło z konta, tak jak mówiłam, wszystko razem wyszło tysiąc osiemset złotych, więc gdyby odjąć te osiem stówek i sto dwadzieścia za to mleczko, to byłoby całkiem nieźle.
Ale nie mam z tego powodu jakichś wyrzutów sumienia, po prostu potrzebowałam, to kupiłam i tyle. Eee, dobrze, mm, także to by było tyle, jeśli chodzi o nasze wydatki. E, te dwa tygodnie byłyśmy z Zosią same w domu, dlatego być może to ta kwota na jedzenie teraz ulegnie troszeczkę zwiększeniu. No ale zobaczymy. Zrobiłam dzisiaj już zakupy, na, bo dzisiaj mam osiemnastego jest, tak, osiemnastego, więc dzisiaj jest mój pierwszy dzień kolejnego tygodnia i już z tej puli z tego tygodnia zrobiłam zakupy spożywcze. Byłam w Biedronce, kupiłam parę pierdół, słuchajcie, zapłaciłam sto osiemdziesiąt złotych prawie, także super. No ale mam w tym obiad jeden na poniedziałek już sobie zrobiłam zakupy, bo będę robiła fasolkę po bretońsku i być może starczy nam jeszcze na wtorek, zobaczymy. No jak nie, to trudno, zobaczymy. Nie będę się tu spinać. No. Popatrzcie sobie na mój piękny segregator jeszcze trochę. <laughs> Żartuję, ale mi się bardzo podoba. Jestem naprawdę pod wrażeniem. No jest, słuchajcie, taki mm, solidny. No, polecam, polecam. Jak się zastanawiacie, to nie czekajcie. Póki są. Y, u Kasi z budżetowni oczywiście. Dobra, y, ja teraz tak, wyjmę wszystkie pieniądze, które mi zostały z drugiego tygodnia. Nie wiem, ile tu jest, bo już zgubiłam rachubę y, z tym, wiecie, płaceniem kartą, oddawaniem sobie i tak dalej. Ale jak na moje to powinno być dwieście złotych. Może trochę więcej. sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia. No to spoczko. I tu mam jeszcze jakieś piątki, słuchajcie, zaraz sobie wyjmę je. Tylko potrzebuję taki oto talerzyk. Jedna pani w sklepie wydała mi piąteczki. A tu co mamy? Nie, tego to ja już nie chcę. To będzie na koniec miesiąca do złomka. Dobrze, także tak się prezentują nasze oszczędności, jeśli chodzi o gotówkę z kosztów zmiennych w tym tygodniu. E, więc jest tego dokładnie dwieście czterdzieści pięć złotych, co uważam, że za mega, mega, mega wyczyn. <laughs> Mimo tych wszystkich perturbacji. I słuchajcie, trochę dałam ciała ostatnio, jak rozkładałam tą taką dodatkową kasę, bo zapomniałam, że teraz będę sobie płacić, wiecie, yy, tą, mówcie, yy, subskrypcję za Canvę. Ja płacę raz w roku czterysta pięćdziesiąt złotych. Do tej pory był to mój taki koszt firmowy, no ale z tego względu, że już firmy nie ma, muszę sobie zapewnić, że tak powiem, środki na ten koszt z budżetu domowego, bo ja dalej zamierzam z niej korzystać. Tu już sobie wypisałam nawet Zobaczcie, jak widać, widać, że w styczniu to sto dwadzieścia złotych, a kwota jest taka dlatego, że ja mam płatność w kwietniu i muszę sobie jakoś to, wiecie, rozłożyć do tego kwietnia, więc po sto dwadzieścia złotych muszę tu sobie pyknąć. sto dwadzieścia. Miałam to zrobić z tamtej puli pieniędzy, no ale niestety mi się trochę zapomniało. Dlatego zrobię to z tej, nie ma to żadnego znaczenia, bo tamte pieniądze też są zaoszczędzone. Zapłaciłam za ferie Zosi już, także tutaj jeśli chodzi o ferie zaczynamy od nowa. Tutaj są pieniądze, ponieważ moi rodzice dołożyli nam, co roku zresztą dokładają tysiąc złotych do tego wyjazdu. I ja na razie je włożyłam tutaj. Część z tych pieniędzy pójdzie na takie kieszonkowe dla Zosi na ten wyjazd. Ona tam zawsze bierze trochę pieniędzy jeszcze, żeby przywieźć tutaj sobie jakieś oscypki. Zawsze też moim rodzicom przywozi i moi, moim teściom. A reszta, która zostanie, po prostu w-, zostanie na ten fundusz rozdysponowana również tutaj. Tak się umówiliśmy. Zosi to pasuje, rodzicom pasuje, więc czemu nie? No dobrze, to pierwsza koperta uzupełniona. I teraz co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, ładną stówkę, ponad stówkę. E, najpierw zobaczymy sobie te. Mamy trzeci tydzień, wchodzimy w czwarty. A ja tu mam już ten. A, dobra. Najpierw zrobimy sobie, słuchajcie, naszą grę budżetową. I policzyłam, słuchajcie, głosy. E, I wyszło tak. trzydzieści siedem osób zagłosowało na Boże Narodzenie, natomiast osiem osób tylko na Wielkanoc. Więc ja do tej koperty wrzucę dzisiaj czterdzieści złotych. Tak sobie postanowiłam. Zobaczę, czy mamy tu dyszkę. Nie ma dyszki? Same dwudziestki? Naprawdę? Naprawdę. No dobra. O kurczę. Niedobrze. Nie, no coś tu jeszcze jest. O, jest dyszka. Dobrze. Wyjmuję dyszkę, wkładam pięćdziesiąt. Już się martwiłam, że będę musiała drobniaczki oddać. Dobra. I u mnie idzie tutaj to, ale ja muszę coś jeszcze stąd wyjąć. Czekajcie, bo ja tu mam moją ściągę. Przełożyłam sobie. O, teraz nie mogę tego wyjąć. No chodź. Dobrze. Mamy to. Ja mam tu moją ściągę a propos różnych zadań dla Was. Przeczytam, co mi tu zostało. Zakupy były, muszę sobie wykreślić.
Dobra, mam dobre pytanie, słuchajcie. Czy wolicie yy, <laughs> chodzić w jeansach, ogólnie spodniach, jeansach, yy, wiecie, yy, no takich ubraniach, że tak powiem, yy, wyjściowych, w sensie, może nie, źle to zabrzmiało, nie wyjściowych, ale czy jesteście team jeansy, spodnie, jakieś tam, wiecie, mogą być dresy, cokolwiek, czy jednak jesteście team taki elegancki, typu, wiecie, sukienki, spódnice, jakieś koszule. Tutaj kieruję to pytanie do kobiet, no nie oszukujmy się, większość tutaj oglądających to jest kobiety, oczywiście nikogo tutaj nie, nie chcę urazić, ale i tak głosują tylko kobiety. Więc bardzo Was proszę o, o, o komentarz pod tym filmem z Waszą decyzją. Czy wolicie chodzić w spodniach, czy w spódnicach? O, może tak zabrzmi to pytanie. Na początku miało brzmieć trochę inaczej, ale niech tak będzie. Team spodnie czy team spódnica? Ja Wam powiem tak, ja w ogóle jestem team dres. Ja bym mogła całe życie spędzić w dresie. No, w pracy tak średnio, chociaż moja kumpela chodzi w dresie. Ja bym się chyba nie czuła za dobrze. A może, no nie wiem, nigdy nie próbowałam. Mm, więc ja zazwyczaj do pracy chodzę w jeansach, w jakiejś tam koszulce luźnej, bluzie, wiecie, żeby pod fartuchem było mi wygodnie. Zresztą ja się bardzo dużo ruszam w pracy i musi, musi mi być wygodnie, nie może mi nic wystawać, odstawać, nic nie może być za krótkie, no bo jednak pacjenci, wiecie, zwracają uwagę na wszystko. Mm, natomiast kiedy wracam do domu, nieważne skąd, zawsze pierwsze co wbijam w dres, nie? <laughs> Albo w jakiś dres, albo w jakieś getry i bluzę. Naprawdę jest to mój ulubiony outfit i mogłabym tak spędzić całe życie. <laughs> Ale nie zawsze wypada. Także ja jestem team spodnie. Dajcie znać, co Wy wolicie, bo wiem, że są laski, które, wiecie, lubią elegancko, lubią sukieneczki. Ja sukienki lubię latem. To jest jedyna pora, kiedy ja noszę sukienki. Nienawidzę rajstop. W ogóle nienawidzę mieć czegoś na stopie sztucznego. Wydaje mi się, że zaraz po prostu płynę i stopa mi odpada i jest mi w nią w ogóle zimno. Także absolutnie nie. Ale latem sukienka, klapki jak najbardziej. Dobra. Więc mamy to. Mm, nie mam za dużo kasy, że tak powiem, do rozdysponowania na dzisiaj. E, przez to, że właśnie się zagapiłam z tym moim kosztem rocznym. Więc tak, odpuszczam kalendarz, bo tu już mam zrobiony trzeci tydzień. Odpuszczam piątki w piątki, bo to sobie zrobię, chociaż nie, bo był piąteczek siedemnastego.
Ale ja dam sobie w następnym tygodniu po prostu dyszkę. Tutaj dopiero trzydziestego dołożę trzydzieści złotych, więc jeszcze mamy czas, bo dzisiaj mamy osiemnastego. Złomek będzie na koniec miesiąca. I teraz tak, skończy ten tydzień trzeci roku, w roku się skończył, chyba się skończył, nie? Ja powinnam dorzucić coś tutaj do czwartego. Dobra, to dorzucimy tutaj może właśnie jakąś dyszkę. No bo na dzisiaj niestety więcej nie mam, ale każdy pieniądz uważam jest dobry. Tak powiem sobie go osegnę i uzupełnię kolejną kopertkę. No i voilà. I to jest ostatnie wyzwanie w tym segregatorze. I przejdziemy do tego. Powiem Wam, że zrobiłam nowe wyzwania, jak już pewnie tutaj widzicie, i mam zamiar tutaj, że tak powiem, je wrzucić. Najpierw muszę policzyć kroki. Ostatnio robiłam chyba do piętnastego, nie? To został szesnasty, siedemnasty, to będzie po pięć złotych, czyli tu wpakuję dychę. Aha, jeszcze muszę włożyć tą kartę. Dobra. Hmm. Tutaj mam zakreślone dwie kwoty. To na razie może zobaczę, co jest dalej. Tutaj mam. Tu też ładowałam. Hmm, tu może być niebezpiecznie. Pieseczki dostały i co mamy? Zdrapeczki. To tak, zdrapię sobie zdrapeczkę. Mamy drapaczek. Może najpierw tą z łapaczem. Trochę ciasno tu się zrobiło. O. Eee, mm, mm, którą? Może tą. O, tu mamy piąteczkę. Fajnie. Później będziemy odkrywać dalej. Jedna wystarczy. Dobra, i tą zdrapkę tu mamy trzy kwoty. No dobra, to też, żeby jej nie było przykro, nie? Mm. Mm.
No i mamy dyszkę. I dyszka jest super. Proszę bardzo. Okej. Nie wiem, czy ja chcę dzisiaj tu rzucać. Muszę się zastanowić. Zobaczę jeszcze, co mam w tych nowych. Wiecie co, zrobiłam trochę nowych wyzwań. Musiałam się trochę wyżyć mm, artystycznie. Zrobiłam sobie takie wyzwanie kolorowy rok i tutaj są dwie możliwości odkładania. Albo sobie zaznaczam, jak, jaką wartość będzie miała jedna litera, wtedy ją koloruję, ale mogę sobie też pod spodem rzucać kością i po prostu wpisywać, jaka kwota mi wyszła. Mogę robić to i to i sobie dodawać. No i w każdym miesiącu po prostu będę sobie to uzupełniać. <laughs> Tu mam takie wyzwanie tysiąc kotów. Ogólnie miało być tysiąc złotych, ale że ja jestem kociara, no to będą koty. Tutaj Wam pokażę jeszcze na złotówki. Tego nie wycinałam, bo nie będę używać. E, także jest tysiąc złotych, dwa tysiące, pięć tysięcy ze świnkami. A ja mam oczywiście z kotami tysiąc, dwa tysiące i pięć tysięcy. E, I myślę, że te wyzwanka będę uzupełniać, jak mi się coś uzbiera może w tych, no nie wiem, zobaczę, albo zanim przełożę po prostu, wiecie, do funduszy celowych. Mam wyzwanie pod tytułem kartka z kalendarza. I tutaj na każdy miesiąc są cztery kwoty do odłożenia. Ja zrobiłam takie kwoty, żeby po całym roku tutaj wyszedł około, chyba jest tysiąc pięćset złotych. Nie wiem nawet, czy porówno, nie, równo nie jest tysiąc pięćset. I sobie będę tutaj wrzucać, więc powinnam w zasadzie je zacząć już, ale nie mam koperty, bo słuchajcie, skończyły mi się koperty. Mam takie stare, muszę je sobie przejrzeć, które są czyste, najczystsze, bo już sobie zamówiłam nowe i sobie wtedy wrzucę, ale to może dzisiaj już zacznę. Wyzwanie trzydzieści kopert, to znalazłam po prostu taką fajną grafikę kopertki i stwierdziłam, że zrobię, bo tak mi się podobała. Może będę je robić, zobaczę. No i tutaj, słuchajcie, zerżnęłam, przyznaję się, bez bicia, zerżnęłam to wyzwanie. <laughs> Zerżnęłam to wyzwanie od y, fajnej dziewczyny, która również tutaj budżetuje, w ogóle budżetuje w tak estetyczny sposób, który po prostu, no to jest miód na moje serce, powiem Wam. I to jest y, profil, który się nazywa Blooming Fern Project, coś takiego, jeśli y, Przeinaczyłam to, przepraszam, ale starałam się zapamiętać tą nazwę. I powiem Wam, że tak mnie urzekło to wyzwanie, że zgapiłam je. Zrobiłam oczywiście swoją grafikę, ale te półeczki z kanwy też ściągnęłam. Miałam kiedyś takie podobne wyzwanie na wyzwanie czytelnicze. To będzie typowo na książki, bo ja też jestem kociara książkara, więc trochę zerżnęłam, trochę nie, ale jak najbardziej się przyznaję. Ale zrobiłam tylko na własny użytek, nie będę tego nikomu absolutnie udostępniać. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz, ale po prostu byłam pod takim wrażeniem, że nie mogłam przejść obok tego obojętnie. Bardzo mi przykro. No i zrobiłam jeszcze parę takich kolorowych, oczywiście koty są. Tutaj mam mniejsze kwoty, troszeczkę większe. Mam też hasiorki, bo to w ogóle zrobiłam dla mojej mamusi, bo ona uwielbia hasiorki. O, ten wygląda jak nasz piesek, który, którego mieliśmy poprzednio. No i takie różne kwoty wybrałam. No i zrobiłam jeszcze trochę tych yy, inspirowanych, słuchajcie, tatuażami japońskimi. Yy, takich właśnie w, tym, w tej kolorystyce water, watercolor. No, bardzo mi się to podoba i może też sobie będę po prostu raz na jakiś czas takie wyzwanie robić. I tutaj mamy właśnie białego tygrysa, mamy feniksa, to też jest taki typowy japoński wzór. No tutaj wiadomiks, kwiaty wiśni. I tu jeszcze taka ładna babeczka japoneczka. Ja ogólnie nie lubię wyzwań z postaciami, ale ta jest naprawdę spoko. No i oczywiście musiał być kotek Maneki Neko, standardowo mamy kwiat lotosu i tu jeszcze jakiś też kwiat, nie wiem czy lotosu, czy jakiś inny. Yy, także no, zrobiłam sobie takie wyzwania. Tu bym chciała to też robić. To sobie zostawię na później, a z tych też sobie coś wybiorę i będę tutaj działać. Tylko muszę zobaczyć, czy chcę mieć takie z konkretną kwotą, czy będę po prostu sobie rzucać kosteczką. Może te małe sobie wezmę. A to zobaczę jeszcze. Ale na pewno chciałabym już zacząć te. Yy, także tak, tego Wam na pewno nie udostępnię, bo to nie byłoby w porządku, ale yy, jeśli macie ochotę, to udostępnię Wam te pozostałe czarno-białe, takie minimalistyczne na karcie społeczności. Tylko musicie dać znać, czy jesteście zainteresowani, czy nie bardzo, bo z tego co wiem, to macie już wszyscy tych wyzwań tyle, <laughs> że nie wiem, czy coś się jeszcze w tych segregatorach waszych zmieści. Ale jak co, to nie ma sprawy, bardzo chętnie. Dobra, to sobie zrobię tak. Może odłożę na chwilę to. Zajmę się tym najpierw. I tu sobie dzisiaj włożymy może tą najmniejszą kwotę dwadzieścia złotych, bo tu mi za dużo nie zostanie nawet.
I ja bym musiała sobie ją pokolorować. A na jaki kolor ja bym chciała ją pokolorować? Nie mam pojęcia. Dobra, weźmy pierwszy lepszy. No dobra. Także rozpoczynamy to wyzwanie. Ja sobie zrobię tak i tak. I to sobie wrzucę potem do koperty. I tutaj sobie też rozpocznę to wyzwanie na książki. I u mnie jeden taki element to będzie pięć złotych. I pokolorujemy dziś pierwszego kwiatka. Może niech on będzie różowy. I tu sobie też piąteczkę wrzucimy. Dobra. I tu sobie też wrzucę, przygotuję kopertę. I teraz ten kolorowy lok. Tak się zastanawiam, jak to zrobić. Może jedna litera niech ma piątkę, a oprócz tego będzie rzut kostką. Tylko że, tylko że ja nie mam, mam kostki, tylko nie mam drobnych. No ale dobra, najwyżej będziemy kombinować. I teraz jaką kostką by tu rzucić? Powiedzcie, której ja jeszcze nie mam. Dwunastki chyba nie mam. Dobra. To tu będzie kostka, muszę sobie zapisać od jeden do dwunastu. I uwaga, uwaga. <laughs> dwanaście. No dobra, niech będzie. Ale chyba wezmę sobie ten, bo ten jest chyba cieńszy. dwanaście. I kolorujemy pierwszą literkę, czyli razem siedemnaście. Nie wiem, czy nie będę sobie tu robić statusu. Dobra, to mamy tak, tak. I zobaczmy, czy tu gdzieś rozmieniłam. Chyba nie. Cicho, nie, tu jest piątka, jedynka. Tu są trzy. A tu? Nie. Kurczę, chyba nie będę miała. O, jest, haha.
Nic nie widzicie, nie? Tak trzymam przy sobie. Dobra, piątkę wrzucam. Dobrze. I siedem, oj, przepraszam, siedemnaście tu miało być. I to też sobie zrobię jako wyzwanko nowe, więc mam trzy nowe wyzwania. I co ja tu mam? osiem złotych. Co by tu można było? Mm, ten jest piękny. Dobra. A może to? Dobra, ja jeszcze sobie zrobię to i to. Reszta będzie na później. Ale to sobie kiedy indziej zacznę. A dzisiaj wrzucę tutaj tę ósemkę i myślę, że będzie gitarka, nie? Eee, dobra, czyli mam tak, mam jedynkę, mam dwójkę i mam piątkę. No i subcio. I wszystkie oszczędności znalazły swoje miejsce. Słuchajcie, jestem mega zadowolona, bo myślałam, że będzie tego o wiele mniej, jak wrzucę w ten mój nowy koszt roczny. Także to są moje nowe wyzwanka. Muszę je wrzucić sobie w kopertki. Zaraz poszukam, czy coś mam, zanim dostanę te nowe. I jeszcze będę chciała sobie te trzy wrzucić w jakieś koperty, żeby czekały na swoją kolej. I to będzie na razie na tyle, a te sobie poczekają jeszcze gdzie indziej. No i słuchajcie, jeszcze co ja miałam, chciałam powiedzieć a propos y, jeszcze mojego rozdania. Mm, zgłosiły się do mnie trzy osoby z czterech, więc wydaje mi się, że jeszcze nie wszyscy obejrzeli wyniki. Jeśli chodzi o wyniki, to y, jedna osoba nie zgłosiła się, ta, która wygrała zestaw numer jeden. Ja jeszcze oczywiście będę czekać na zgłoszenie tej osoby, bo nie wiem, czy ja mogę w jakiś sposób wysłać przez YouTube'a wiadomość prywatną, ale zobaczę. Także proszę Was, obejrzyjcie. Nie pamiętam imienia. Beata? Chyba pani Beata. Proszę o zgłoszenie się Beaty. Beato, obejrzyj filmik z rozdaniem, czy to ty, czy nie ty. I nie dałam rady niestety w tym tygodniu wysłać paczek, ale na pewno zrobię to w przyszłym tygodniu, bo trochę mi się, że tak powiem, czas zagęścił. Dobra, kochani, nie zanudzam już. W tym filmie to będzie wszystko. Ja sobie tutaj ogarnę powoli i chciałam Wam życzyć jeszcze miłego, miłej reszty weekendu. I co? Do usłyszenia w kolejnym filmie. Jeszcze nie wiem dokładnie, o czym będzie, ale na pewno będzie coś typowo budżetowego. Także miłego wieczoru, buziaki, pa pa!